I to jest, nazwijmy to, drugą formą slasha. Po prostu zdejmuje ze ściany swój miecz i staje się sporo szybszy, dużo potężniejszy. I użyjmy naszej pierwszej potrójnej techniki, która <laughs> zadaje mu ogromne obrażenia i myślę, że będę jej używał. I Sir Slash, jak przystało na jego imię, używa techniki cięcia. No cóż, jego ataki, jak już mówiłem, stały się dosyć potężniejsze i jego obrona również wzrosła, szczególnie przeciwko atakom magicznym bazującym na żywiole wody. Tak, Sir Slash stał się absolutnie odporny na wodę, właśnie dlatego nie chciałem mieć ze sobą w drużynie Cindy, ponieważ, no cóż, jej ataki fizyczne są dosyć słabe, a jej magia nie zrobiłaby mu absolutnie nic. Sir Slash zazwyczaj ustawia się w dosyć dogodnej pozycji, tak aby swoim atakiem cięcia razić dwóch członków naszej drużyny, w niektórych przypadkach nawet trzech. <clears throat> I na razie będzie ograniczał się do tej strategii, ale jak mówię kolejny raz, miejcie się na baczności, ponieważ może jest dosyć szybki i w kilku rundach może zabrać wam sporo punktów życia. Widzieliście, zna również ten dosyć potężny atak, który zabiera ponad 100 punktów życia, dlatego właśnie <laughs> musicie uważać. No, to był jego normalny atak, nic czym powinniście się przejmować. No cóż, myślę, że ja będę po prostu ograniczał się do ataku delty, bo jest naprawdę potężny. Żaden inny atak nie zadaje mu takich obrażeń. Mógłbym oczywiście używać cały czas normalnych ataków, ale walka dłużyłaby się w nieskończoność. Również... A czy ja wiem, skoro już i tak... Bańki nie użyję, bo chociaż to jest dobra technika, to bazuje po części na żywiole wody, to użyję rzutu ostrza, czysto fizycznej techniki. Jak już mówiłem, Robo jakoś lubi rzucać naszymi członkami party. Uuu, dosyć silna, muszę przyznać. Wirk niech użyje ukośnego ataku. Nie jestem pewien, czy Sir Slash jest odporny tylko na ataki wodne, bo wiem, że nie jest odporny na piorun. Wiem, że... Zdaje mi się, przepraszam, zdaje mi się, że nie jest odporny na wodę, ale tego już pewien nie jestem. I to jest właśnie atak bańki. Dosyć potężna technika podwójna. Nie wiem, czy nie najpotężniejsza. O kurcze! Dobrze, jednak... Wow! Naprawdę! <laughs> Widzieliście to? Podwójna technika zadała 600 ileś obrażeń. No cóż, nie powinno mnie to dziwić, skoro jakieś 2 tony żelastwa spadły właśnie komuś na głowę.
O kurczę! Ta walka poszła mi dużo łatwiej niż myślałem. I Wirk poznaje technikę pioruna 2. Kiedy dla Sir Slasha zostanie bardzo mało energii życiowej... Niemożliwe! Ale ponieważ przegrałem służąc Magusowi, nie mam sobie nic do zarzucenia. To się nazywa wierny, wierny sługa. I zdobyłem jeden siepacz. Siepacz to jest dosyć dobry miecz, który możemy dać dla Wirka i dodaję mu plus 2 do szybkości. Mogę mu od razu zmienić pas prędkości na coś bardziej przydatnego. Na przykład rękawice mocy, czemu nie? Sir Slash, kiedy zostanie mu bardzo mało życia, zaczyna używać naprawdę potężnej techniki, która zadaje wszystkim członkom naszej drużyny dosyć sporo punktów obrażeń. Jednak najwidoczniej pokonałem go na tyle prędko, że nie zdążył jej użyć, co jest... Jestem naprawdę mile zaskoczony, ponieważ muszę przyznać szczerze, że przy tej walce często muszę wskrzeszać moich członków mojej drużyny właśnie przez ten jeden atak. Uff, gładko poszło, cieszę się naprawdę. I teraz wejdźmy w drugi korytarz. Tym razem, a cóż, skoro już zmienię z powrotem Roba na Cindy. Czy pożądasz tego skarbu? W takim razie może pobawicie się z nami. Prosimy, bardzo prosimy. I tak, w zasadzie tutaj nie ma się czego bać. To jest dokładnie ten sam przeciwnik, którego widzieliśmy już w przyszłości i tak samo jak w tamtym przypadku jakikolwiek atak magiczny zmiecie go z powierzchni ziemi. On ma bodajże jeden punkt życia, więc naprawdę jakikolwiek atak magiczny, jednak to jest na razie, a w zasadzie nie jedyny atak obszarowy, jaki posiadam, ale mniejsza z tym, po prostu użyłem zimnej wody i tyle. I podniosłem przedmiot o nazwie bariera. Zaraz sam pokażę, co to jest. Bariera. Bariera zmniejsza magiczne obrażenia o 1/3. Jest to dosyć przydatny przedmiot, ale nie są to akcesoria, czyli nie możemy założyć tego dla żadnej z naszych postaci. Jest to przedmiot, którego możemy użyć podczas walki i będzie on działał tylko przez krótką chwilę, doprawdy, krótką chwilę. I zobaczmy, co ma do powiedzenia król. Księżniczko Nadia, byłem w błędzie. Proszę, wróć do zamku.
Najlepiej jako trup. O, to nie było zbyt miłe. I oto nowy przeciwnik, więc zostawię tą walkę. Oczywiście jak zwykle użyję na początku zimnej wody, ponieważ jest to najlepsza, no po prostu świetna technika i grzechem byłoby jej nie używać. Tym nowym przeciwnikiem jest Magik. Magik nie dość, że leczy wszystkie potwory znajdujące się na planszy, to jeszcze atakowanie go technikami magicznymi tak naprawdę go leczy, więc jest podatny tylko i wyłącznie na ataki fizyczne. Również on atakuje bodajże atakami magicznymi żywiołu ognia. A tak, i ma ten atak obszarowy, który zadaje nawet sporo punktów obrażeń, więc jest to dosyć irytujący przeciwnik, ale posiada jakieś 300 punktów życia, więc ze dwa ataki albo jeden krytyczny i powinien paść dosyć łatwo. Zdaje się, że każdy z naszych bliskich przeobraża się właśnie w tych kilka potworów, więc mogę ominąć równie dobrze wszystkie inne walki. Albo wiecie co, pokażę, co mówią te postacie. Ribbit, jesteś cały! Nie bardzo mi się to podoba, wiesz? A tak, widzicie, te same potwory. I użyję tej samej strategii, więc mogę równie dobrze wyciąć walkę. Albo nie. Pokażę wam technikę Pioruna 2. Piorun 2 to jest pierwsza technika obszarowa, pierwsza technika obszarowa Wirga. Widzicie? Atakuje on wszystkich przeciwników znajdujących się na planszy atakiem pioruna i jest to naprawdę mocna technika. Tylko że zużywa aż 8 punktów many, więc <laughs> no cóż, nie możecie jej poużywać zbyt często. Chyba że założę dla Wirga srebrny gwóźdź. O, to jest pomysł. I mama Wirga? Wirg! Więc to tutaj się kręcisz od czasu festynu. Tak się o ciebie martwiłam. Takie niegrzeczne dzieci zasługują na karę.